Cześć, witajcie wieczorną porą. <clears throat> Dawno się nie odzywałem i wypadałoby w końcu coś powiedzieć, a co tutaj mówić, jak za bardzo nie ma o czym. Ostatnio dołożyłem sobie trochę z nudów lampkę nocną. Może to dziwnie zabrzmi, ale 6 watów, 20 tysięcy kelwinów. Włączam ją po belce, czyli po oświetleniu głównym, dwukanałowym. Mam cztery tuby T5 24 waty i one chodzą jako oświetlenie główne. <clears throat> No i dokupiłem sobie Aquaela leddy Tube Actinic, który właśnie teraz jest puszczony. Jest to jedyne światło LEDowe, jakie mam tutaj w zbiorniku i działa niezależnie od T5, czyli tak jak wspomniałem, jest to dla mnie taka nocna lampka. Oczywiście zaraz tutaj będzie oburzenie, jak to nocna, ryby też muszą mieć ciemno, spokojnie. Ta lampka działa tak mniej więcej od 10 do wpół do 12, żeby też akwarium powiedzmy troszkę inaczej wyglądało jak w ciągu dnia. Zawsze jest to jakieś urozmaicenie. Dodatkowo LED uwydatnia kolory koralowców, czego może nie widać na filmie, ale efekt jest naprawdę przyzwoity. Nie zauważyłem, żeby jakoś negatywnie to wpłynęło na życie w zbiorniku. Nie ma żadnych tutaj widocznych negatywnych skutków, więc jestem zadowolony. Wygląda to tak. A co do samego baniaka, no to zarasta. Za bardzo tutaj nie ma co robić, <laughs> co dla jednych będzie pewnie rzeczą, do której dążą, bo <laughs> na początku ma się same problemy, wieczne kłopoty, plagi i odechciewa się tego wszystkiego. A tutaj proszę, o, Gracjan nic nie robi, nudzi się, wszystko pięknie rośnie, ale spokojnie. Tutaj jest bardzo ważna cierpliwość, dążenie do celu i nie popełnianie błędów innych. Dlatego popatrzcie czasami na te moje starsze filmy i nie róbcie tych samych błędów. A tak w ogóle to chciałem się Was zapytać, bo jest już Was trochę. Bardzo dziękuję za te ponad 500 subskrypcji. Bardzo fajnie, że chce się Wam czasami kliknąć ten mój film, posłuchać, co się dzieje. Ale ja też jestem ciekaw, co tam u Was, bo sporo z Was wiem, że już założyło zbiornik morski właśnie dzięki mnie, powiedzmy w cudzysłowie. Zainspirowałem Was do tego. Chciałem zobaczyć, jaka jest to skala, bo o kilku osobach wiem, bo piszecie do mnie informacje prywatne, Zresztą fajnie, można sobie pogadać, wymienić się doświadczeniami, ale może ktoś jeszcze, nie wiem, na przykład założył zbiornik po oglądaniu tych moich filmów. Niech napisze komentarz, da znać, jak to wygląda, czy jest to identyczna konfiguracja jak u mnie, czy jest to jakaś inna konfiguracja, jak to się kręci, jak to wygląda. Chętnie porozmawiam, wymienię się doświadczeniami. No a tymczasem popatrzcie chwilę na moją nocną lampkę i życzę Wam udanego weekendu. Cześć.